Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pulsar, a to luźna rozgrywka na paczce Karma z dogranymi paroma modami. Dograłem tutaj Project E, dograłem tutaj Gravestone, który dodaje dungeony, takie fajne miejsca, straszne. I dodałem bodajże jeszcze jeden mod, który się nazywa Lucky Block. Czyli będziemy sobie tutaj luźno grali. Nie będzie to jakaś seria oparta stricte na modach czy tutorialowych rozgrywkach, tylko tak będziemy sobie tutaj budować różne rzeczy. Strasznie tutaj jest, zobaczcie, jakie tu są potwory. No nie, bo zaraz zginę. Dobra, mam taką jedną miejscówę, którą chciałem wam pokazać. I tam jest taki mały dungeon, którego nie odwiedziłem, bo ostatnio moby mnie cisnęły. <clears throat> Jak zobaczycie, jest to tu już dzień numer 14, a ja nadal nie mam zbroi. Mam tutaj jakieś zlepki itemów, które jak gdyby znaleźliśmy po drodze. Tam mam kilka waypointów, jak sobie zobaczycie. Kilka waypointów mam. Tutaj między innymi cmentarz, to jest jak gdyby dungeon. Czy my go możemy tutaj zobaczyć? Możemy. To jest dungeon. Ale gdzie on będzie? Baza, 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 baza. Dead. Cmentarz. Tutaj jest dungeon, do którego na pewno się wybierzemy. Jest on absolutnie ekstremalny. Ekstremalnym doznaniem z walki z mobami. Są ich tam tysiące i respią się na potęgę. Także to będzie coś. Ale najpierw musimy dochrapać się jakiejś zbroi, która pozwoli nam w miarę przeżyć to spotkanie. Także idziemy do tego dungeonu i zobaczymy, co tam możemy wyszabrować. On gdzieś tutaj był, ale ostatnio creepery mnie goniły i musiałem odpuścić. Oczywiście nie jest to jakiś tam dungeon Ale jestem dobry, nie wziąłem kilofa. Dobra, także jeszcze wrócimy na chwilę do domu naszego nowego. Tam miałem inny domek na starcie, ale to jest taka drobna dygresja. Tą chatynę spalić na popiół. Weźmy sobie jakiś kilof. I miejmy nadzieję, że coś fajnego tam się wyłoni. No to jest nasz cały dorobek z 14 dni gry minecraftowych, dlatego no nie mamy za dużo. Jestem tutaj na początku tworzenia już maszyn z Ender.io, więc taki biedny do końca nie jestem. Myślę, że pod koniec tego odcinka no będziemy już mieli te maszyny z Ender.io i ruszymy. No i tutaj oczywiście zginąłem. Gravestone robi nam nagrobek i możemy nasze rzeczy odzyskać. Dlatego nie ma co się bać, nawet jak zginiemy, to mamy marker tam, gdzie zginęliśmy i w nagrobku są nasze rzeczy. Zdarza się, że nagrobek się nie tworzy. Wtedy jest smuteczek. Ale przeważnie nawet tam, gdzie nie jest, gdzie jest nasz marker, a nie ma grobu, to może być wyżej albo niżej pod ziemią gdzieś stworzony. To jest super. Nawet nie wiedziałem, że to tutaj jest. Ta trawa, nazywana też long grass, czyli wysoką trawą bodajże. Pamiętam ją ze swojej serii z Sokersem. Na tej trawie wszystko możemy sadzić bez wody na przykład. Zobaczcie na trzcinę, chyba że została znerfowana, ale trzcina normalnie może na niej ten. I możemy takie poletka robić, więc na pewno to sobie pożyczę. Ona się rozrasta jak normalna trawa zielona, czyli jak ją posadzicie koło dirtu, to się rozrośnie. Nie potrzebujecie wody żadnej, kaktusy rosną na przemian z trzciną cukrową, można takie faremki tworzyć, na przykład dać jakiś harvester. To jest bardzo dobry pomysł, dlatego to jest dobry biom, żeby zadomowić się tutaj. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest. Ok, jesteśmy w domu, więc musimy sobie zrobić sagmila. Sagmill, czyli mamy tutaj, tu, jeszcze to i 4, jak dobrze pamiętam. To było coś takiego.
Sagmill gotowy. Ale oprócz sagmilla jeszcze potrzebujemy alloy smelter. Alloy smelter, zobaczmy. Brąz. Nie brąz, co ja gadam. Copper. Copper mamy tutaj i może w jakiejś skrzyneczce jeszcze nam zostało trochę. Tak, tutaj mamy 4. Czy jesteśmy raczej w domu? Czy oczywiście będziemy potrzebować jeszcze to. Mamy alloy smelter, ale jak wiecie, albo nie wiecie, no to nie działa na wodę, że tak powiem. Trzeba tutaj wymyśleć jakieś energetyczne coś, co będzie to napędzać. Czyli zobaczmy, co byśmy mogli wymyśleć. Furnace generator byłoby świetnie, jakbyśmy mieli to. Ale tu potrzebujemy 9, 10, 11, 12, 13, 14 golda potrzebujemy. Że tyle nam starczy. Więc Okej, moi drodzy, więc finalizujemy build, jak to mówią, czy naszą budowlę. Potrzebujemy tak, na pewno to. Co tam jeszcze było? Na pewno jakiś piec i redstone. Redstone'a mam od groma, a potrzebuję dwa. O czym zapomniałem? Odwrotnie. Czyli mamy generator. Postawimy go sobie tutaj. I na początek, jaki najłatwiejszy będzie dla nas kabel energetyczny, żeby to mogło funkcjonować ładnie. Ten by był dobry. Kogo musimy zrobić z ironu? Iron plus redstone bodajże. Przepalić w alloy smelter. No dobrze, więc najpierw alloy smelter musimy postawić. I przepalić z redstone'em, tak jak tutaj było. Ok, i mamy. Tu mamy to, to jeszcze przepalimy. Oprócz tego ściąłem sobie drewno, żebym mógł zrobić skrzyneczkę. A w zasadzie dwie potrzebuję. Jedną postawię tu. I zaraz alloy Alloy smelting, ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi o configuration, żeby tu te rzeczy trafiały z przepalenia. Oczywiście od góry dam, że ma trafiać to, co leci z góry. I tutaj damy Sagmilla. Sagmill. Configuration. Ma robić push. Tutaj damy skrzyneczkę. Ze skrzyneczką będzie problem, bo muszę tutaj zrobić miejsce, żeby mógł oczywiście do niej wrzucać. I tu będzie push. No i zobaczmy, czy to działa. Tutaj powinny trafiać proszki. Tu się już przepala. Także wszystko gra. Gitara. Tutaj nadmiar węgla możemy od razu wrzucić, żeby się przepalał. No i nic, to by było na tyle. W następnym odcinku postaramy się już zrobić piec Stinkers, bo musimy zrobić mieczyk sobie, który ma mega damage, żeby radzić sobie z potworami. Dlatego ja się z wami żegnam. Cześć.
Dziś w klubie będzie bang, ej. Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang, ej.